Witam wszystkich. Tutaj widzimy agrotkaninę wyłożoną, agrowłókninę wyłożoną w rządku truskawek przeciwmrozową. Jak ona była rozkładana za pomocą, no po prostu rozwijana i przyciskana za pomocą takich torebek z piaskiem. Widzimy? Zwykłe takie reklamówki śniadaniowe, tylko że z uchami. Kilowe chyba. Po prostu piasek jest włożony na to, do torebki i takimi torebkami. To jak widzimy, rozstaw tak, nie wiem, tak po około 3 metry pomiędzy torebką od torebki. Trochę lepiej. Tak to wygląda. Wczoraj wiało dosyć mocno. Nie pozrywało tego. To jest dobrze. Tutaj widzimy jeszcze nie wyłożony rządek. Natomiast będzie w tym tygodniu na pewno. Może jutro, może dzisiaj. Krzaczki rosną. Ale nie ma to jak na agrotkaninie, powiem wam. To jest może trochę źle zasadzone, ponieważ ten zagon powinien być wyżej. Wtedy ten piach tak z boku nie będzie nasuwał się na tkaninę podczas jak będzie przejazdy robione. Czy samochodem, czy ciągnikiem. Tutaj widzimy, liści tak nie ma. Tu jedna wypadła. Ale zawsze można dosadzić. Weźmiemy sobie trochę mniejszą. Wyrwiemy. Niewygodnie mi jest, bo jedną stroną, jedną ręką trzymam telefon. Z boku można ten piach tak podociskać. Otóż to. Trzyma się. No i tak to wygląda na agrotkaninie.
Ale wieje. Deszczyk trochę pada. Natomiast tu mamy bez agrotkaniny. I tu też będzie włóknina kładzona. Ponieważ tu też będzie trochę owocu i szkoda by było, żeby to zmarzło, tak? Tu nie będzie kładzona, bo tu nie ma sensu, bo to jednoroczne są. Nawet nie jednoroczne, no na jesieni były sadzone. W tym roku pierwszy raz będą owocować. No to nie ma takiego sensu ją przykrywać. No i to by było tyle, na tyle. Tak jak mówię, tymi torebkami to jest świetna sprawa. Wcześniej było piachem narzucane, ale podczas zwijania i przekładania tej tkaniny, żeby trochę, bo co jakiś czas trzeba tam otwierać agrotkaninę, żeby wywietrzyć te truskawki, żeby tak nie duszno nie miały. No i to jest świetna sprawa. Można by było częściej te torebki kłaść, ale to w zależności z której strony wiatr wieje, to tutaj podrywa, ale wszystko się trzyma, jest ładnie. Na końcu też jest położone w poprzek trzy torebki, tylko takie większe, żeby z boku nie ściągło tej tkaniny z końca. O, tak jak tutaj widzimy, jest ta tkanina trochę wyżej. To liście, nie wiem, może szczotką jakąś jeszcze wygarnę. Tu widzimy, się trzymają. Opryskiwaczem spalinowym co się dało, to się dało, ale muszą być wtedy suche. No i to by było na tyle w związku z truskawkami. Teraz tylko nakryć. No i co zauważyłem, że trzeba zacząć podlewać już, ponieważ sucho borówki mają. Widzimy? Tam jeszcze wilgotno jest, bo jest gruba warstwa trociny, ale jest sucho, więc będzie trzeba już zaczynać podlewać. Tak samo truskawki, jak i borówki. No więc do zobaczenia w następnym filmiku.